Michalwaw66, to który będę wam pokazywał mój widzicie, domek tutaj jest na razie taki i właśnie ciekawiecie, co jest za tymi schodkami. A to co to wilk? Napiszcie w komentarzach, czy to oswojony, czy nie oswojony. O, jak się fajnie na mnie patrzy. Napiszcie w komentarzach, czy to jest oswojony, czy nie oswojony. On razie nie chodzi sobie, nie stoi on czy co. A tutaj nic nie ma na razie. A to drugie piętro. Za chwilę wam pokażę, jak drugie piętro wygląda, tylko sobie wejdziemy do góry, do górka, do górka. I kup, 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 kup. Widzicie, z tego piętra to się tak prezentuje, tutaj będzie sypialnia. No właśnie, więc tak to wygląda mój domek, no. A jeśli chcecie zobaczyć mojego skina, jak nie oglądaliście mój skin do Minecrafta, to wam pokażę jeszcze w tym odcinku. Taki specjalny odcinek. To jest Maciek L. Gdzie się on tak się prezentuje. Pamiętam, to on z Bremem nagrywał i to było odlutowe, więc to by było na tyle z tego odcinka. Mi się no spodobało. Subujcie mnie, oceniajcie, dawajcie mi proszę łapki w górę, więc to by było na tyle. Żegnam się z wami. Nara się.